Ostatni odcinek z Graje jak bardzo się wam spodobał. Nadesłaliście mi mnóstwo graczy, których chcielibyście zobaczyć w tej serii. Na razie na drugi ogień leci Frost, czyli mój dobry przyjaciel. Mam nadzieję, że cały materiał się wam spodoba i docenicie moją pracę solidnym kciukiem w górę. Jeszcze na koniec, w prawym górnym rogu ekranu wyświetla wam się teraz karta z ankietą dotyczącą tego, kogo byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku z tej serii. Dziękuję bardzo i, i zapraszam wam. No, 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 no. yeah. Kuba Frost, czyli jeden z topowych graczy Brawl Stars, na chwilę obecną ma 14 lat. Yeah. Jego historia band nie jest za duża, bowiem był takich bandach jak Glory of Poland, Chester Juice. BSC Sports, aż do teraz, kiedy jest w bandzie w kurwie team. Frost mówi, że ma bardzo dużo faworytów w Brawl Stars, jednakże jego serce skradła Piper, która ma potężną moc na dystans. Co do jego ulubionego trybu, to wygląda to tak samo jak u mnie czyli Showdown. Jego ulubiona mapa, właśnie na ten tryb, to Thousand Lakes. A jedną z jego walk, możecie zobaczyć właśnie teraz. yesterday no I don't think you're here to stay no I don't think you're here to stay so tell me what you want tell me how you want it tell me all the reasons that you're running away I don't think you're here to stay I don't think you're here to stay no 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 I just wanna be with you I just wanna be with you I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah I just wanna be with you, yeah, I just wanna be with you, yeah I just wanna dance all night, forget my problems I might go insane I don't really give a damn what they say And now you know, now you know it Hey, little lady said you feel the same But I don't believe a word you say, cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want. Tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And Now you know, now you know it. I feel like you're lying. Rozgra na iPhone 5S. Ze słuchawkami od Apple. A. Funkcja Locked Movement Control jest u niego włączona. Kiedy poprosiłem prosto o ciekawostkę, powiedział mi, że lubi pierogi z mięsem. Tak, nie żartuję, to jest ciekawostka. A co do jego trików, to bardzo lubi baitować strzały Kolta, po czym robić kontra ataki na niego. Wanna be